Yo, siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Spałem 4 godziny sobie ustawiłem, żeby spać, ale spałem może z godzinę, nie wiem, tak jakoś mi się, kurde, dziwnie spać nie chciało. Chociaż śpię w takim miejscu, zaraz wam pokażę gdzie. Strasznie głośno, tu tramwaje jeżdżą, most. Wczoraj jadąc do pracy myślałem, że to będzie fajne miejsce do spania, takie malownicze, wiecie, nad Odrą i w ogóle. Niestety, wczoraj była niedziela, było cicho, a dzisiaj jest poniedziałek, jest głośno. Wow, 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 wow. Taki widok do dupy. <laughs> Nie mam widok na wieżę w remoncie. A tutaj jest Odra. Odra i tutaj są wędkarze. Tam wędkarze. No i w takich warunkach spałem. Tutaj pociąg, tam trasa i ciągle hałas, kurde, jak cholera. Czekajcie, przymknę drzwi i przejdziemy się tam kawałek. To jest nabrzeże. Bulwar jakoś tak się nazywa, nie pamiętam dokładnie jak, ale zobaczcie, jakiś syf wszędzie. Tutaj jest jakaś szczalnia, bo widać. No tu mogłem w ogóle stanąć, nie? A tu w kiblu, tak jakbym w kiblu stał. A to jest Odra jakaś tam zachodnia, wschodnia, nie pamiętam. Jezu, a ludzie to świnie, zobacz, jaki syf. O.
Właśnie jedzie hałaśliwy pociąg, który mi co chwila może nie budził, ale utrudniał zaśnięcie. Jest bardzo ciepło, słuchajcie. Mamy 13 stopni teraz. Jak kładłem się do busa, to w busie miałem 3. I w pewnym momencie, godzina chyba 10 z kawałkiem. Zobaczcie, a perła stoi w szczerym słońcu. Zrobiło się 33 stopnie w samochodzie. Czekajcie, zmienię czapkę, bo w tej to jest zdecydowanie za ciepło. Ta będzie bardziej gustowna. O! A jak? O, jedzie ten hałaśliwy sukinsyn. A ja teraz czekam na mojego towarzysza niedoli, Jara. Tak jest, jedziemy sobie do... Tak sobie wymyśliłem, do starej żwirowni. Pamiętacie, fajna miejscówka, mam ochotę tam pojechać, dzisiaj mogło być w ogóle fajnie ciepło, więc trzeba to wykorzystać. Jest godzina prawie 12. Umówiłem się z tym człowiekiem o godzinie na godzinę 12, więc zaraz powinien być. To co, jakaś szybka kawa chyba, nie? Jest, ale gorąco. Ile teraz stopni już jest? 36. <laughs> O i patrzcie, to jedzie, patrzcie, patrzcie, to jedzie, patrzcie, o, patrzcie, o. Siedzą, patrz. Zobaczcie, Jaro ma nową dziewczynę. Właśnie ją dzisiaj poznacie. Pokaż tego ryja. Dzień dobry. Dzień dobry.
To mi otwieraj drzwi.
Co, taka groźna ucieknie?
Nie, wyskoczy.
No jaka ty ładna jesteś, jaka ładna. No cicha, no ładna.
Chodź tu, chodź.
<laughs> Dzień dobry. No cześć.
Spajduj, zostań.
Chodź, to ja przyjaciel. No chodź. No chodź. Jak ma na imię?
Kira.
Jak? Kira?
Kira.
Kira? Kira. No to w naszym slangu właśnie tak, no.
Od Kirania.
Jak ci się podoba moje miejsce spania?
No fajne, fajne.
Słuchaj.
A, cześć.
<clears throat> Kładłem się spać, miałem 3 stopnie. Wstałem, miałem 37. <laughs> Bo webasto włączyłem, nie?
A, no, no.
Ale rano taka piździawa włączyłem, na minimum se włączę, nie? Godzina 10:30 wyłączyłem, bo było 33, teraz mam 37, 6 praktycznie, nie?
No dobra, co, jedziemy?
No czekaj, wstawiłem sobie wodę kawy, muszę się napić, bo ja tak nie mogę od razu.
A, no to ja...
Szybka kawa i jedziemy, nie tylko jedziemy do Biedronki, bo ja muszę kupić, ja nic nie mam, nie?
Dobra, to ja Spajdra jeszcze. A ja mam wszystko.
<clears throat>
To Spajdra jeszcze wezmę.
Co? Co małpo? Co małpo? Małpo ty! Tak widzicie, o, dziewczyna Jaranowa. Tak, Jaro ma nowego przyjaciela, czworonoga. I fajnie, bardzo fajnie, ja bardzo lubię zwierzęta, jak wiecie. Zarąbista sprawa. Dobra, słuchajcie, bo ja tutaj muszę kawę muszę kupić, bo mi się skończyła prawie. Prawie mnie się skończyła. O, cyk, fu.
Szybka, mocna kawa. Panie, gdzie pan takim kolosem tu, panie? No co pan? Tutaj tylko kamperwany stoją. Tam nie chodź, bo tam jest normalnie kibel, nie?
No, no.
Są tu też. Powiem ci, miejscóweczka bardzo fajna, ale więcej tu nie będę spał.
Czemu? Głośno.
<laughs> Tory kolejowe.
No.
Trasa zamkowa. Tu co chwila, mówię, co jakiś tramwaj tu jeździ, co chwila, wiesz, non stop, nie?
Są pociągi.
Ty ja sobie może z godzinę spałem.
A, no to żeś się nie wyspał.
Kurde, mleka nie mam, no.
Właśnie, kurwa, ty będziesz w Biedrze, weź mleko, bo ja też nie mam.
Wezmę jeden litr, starczy na jeden dzień.
Tak, pewnie, że wystarczy.
O, jedzie, no ten to jeszcze cichy, jak gorzej towarowy.
Kurwa, zapomniałem. I byłem w Leroyu, kupiłem dwa grille te jednorazowe. No, żeby kiełbasę zrobić.
Ty, ale dawaj, jedziemy na tą starą żwirownię, tam mi się podoba. Na ten cypel.
No tam jedziemy.
Nie no, bo ty mi w sensie miejscówki jakieś takie też fajne są, ale to takie...
A to takie tam z pytaniem, czy byłeś?
I ten, Maciolo przyjedzie do nas po pracy. Tylko po południu, nie?
No to dobrze.
Na chwilę.
To, co ja ci wysłałem, tylko z zapytaniem, czy byłeś, nie żebyśmy tam jechali. Luz. Nie denerwuj się, kurwa, na mnie, bo krzyczysz zaraz.
O.
Cię psem, kurwa, poszczuję.
Denerwuję się, on fajny, fajny ma nos, kurde, wygląda jak taki husky mieszaniec.
No bo to on ma coś z Haskiego.
No właśnie widzę.
Z tych północnych ras. Ona, kurwa, to jest kobieta.
Proszę, będziemy tu w kontakcie. Kobieta, przepraszam, będziemy w kontakcie, proszę, kontakt z bazą. A co ci się właśnie wzięło, że aż...
Kurwa, chciałem już dawno dla Spajdra, wiesz, żeby nie siedział sam na starość w domu, trochę radości, żeby miał.
No. On ma wyjebane na to.
No i ten. Co?
<laughs> On ma wyjebane, przecież.
No zauważ, teraz już wiem.
<laughs> Nie, ale fajny.
On by wolał mieć spokój.
Też ją spuszczasz, czy się boisz jeszcze?
Na wybiegu.
Jaki ty masz fajne oczy, jak husky, taki mieszaniec.
No, z każdym psem.
Ty też jesteś fajny, patrz, tylko opowiada, tak wychwala, a ty w dupie cię ma na sznurku trzyma.
Nie, nie, nie.
Będziemy jechać, tak jest, zamknięte. Zamknę od razu. Jeszcze do sklepienia nie. To ja wsiadam, nie? Co? Ja wsiadam, daj znać na radyjku, jak będziemy jechać. Najpierw Biedronka. Ale jest ciepło, słuchajcie. W aucie to kurde jest naprawdę masakrą. Nie no, trzeba okno otworzyć, bo przecież zwariować idzie. Za gorąco. Byliśmy w sklepie, okupili się co nieco. Teraz jedziemy na miejscówkę. 45 km jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, jesteśmy w Polsce.
Jakie paliwo tanie.
<laughs> Paliwo tanie. Widzicie, jakie ceny widzieliście? 1,50. Nie, to nie jest złotówka.
Do Niemiec wjechaliśmy chyba.
To jest euro. Jarosz też to zauważył. Ja już nieraz tutaj jestem w Krajniku Dolnym. No zobaczcie. Polska. Widzicie to? RFN. 1 km. Dopiero 1 km do granicy. A my już tutaj czujemy się jak na zachodzie. No takie to jest właśnie. Pieniądz robi pieniądz. I pieniądz robi wszystko. Gdy jest pieniądz, znikają wszelkie granice. Patrzcie. Ja. O, to... O Boże, po polsku napisane niemożliwe. Nawet sex shop jest. <laughs> Fryzjer Sylwia. Wszędzie pełno niemieckich samochodów, a my skręcamy w lewo. A nam zostało 12 km, więc zaraz będziemy. Zobaczcie, jaka piękna aleja drzew. No jesteśmy, patrzcie, gdzie jesteśmy, w pięknym miejscu, już tu byliśmy nie raz i nie raz tu przyjedziemy, bo to miejsce jest po prostu zajebiste. Mamy co palić, o!
Tutaj.
Nie?
Dobra, to tu jest dobrze.
Nie? Kira? Tak, Kira, tak?
Kira.
Kira! Kirucha! Zaplątała się cała, zobacz, pokręciła się.
Co się pokręci?
Odplączy się. Spider na łonie natury.
Czekaj, jak tyś to zrobił?
Mówi, że ucieknie jeszcze, no tak, ona cię nie zna jeszcze, to może się uciec, nie?
Kto?
Kira.
Tak, dlatego ją wiążę. Spider to tam.
Ach. Wtedy jakoś inaczej staliśmy, ty stałeś tam. W tej dziurce.
Tak, tak.
To może ja tam...
Ale wiesz, ja chcę jej sznurek rozciągnąć i do tamtego drzewa wezmę.
Ty, to może ja tam stanę. W sumie tam prosto jest, nie? Mi chyba nie jest miękko.
No to zobacz sobie.
A tam zgubił, kurde, mi rączkę ten, że tak powiem, no, ten teges.
Ale znalazłem.
I co, rozumiem, że ja mam skakać, to
Znalazłem, więc się nie liczy, że zgubiłem.
w gumę mamy grać, czy co? Nie, tu twardo jest, kurde, elegancko. Bardzo dobra robota.
Tak?
Kurde, ty jaka pogoda, człowieku.
Kurde, to ja tu wjechałem, to normalnie tylko pach i zapadłem się w tym piachu. Ale piacior dał radę.
Jaka pogoda, jaka pogoda, kuźwa, zajebiście. Idziemy się kąpać?
Tak, tak, oczywiście.
A to jest taka, było wyrobisko żwirowni. Tam dalej jest żwirownia aktywna, tutaj. Tu żeśmy pływali w ogóle kajakiem, kurde, fajnie było, fajowsko. O, kratka do grilla leży. O, dobrze się wkopałeś. <laughs>
No właśnie, kurwa, <laughs> zauważyłem. Tył nie najechał, ale przód się zapadł. Tu jest.
No to co tam, po co ten najazd po lewej stronie włożyłeś?
Bo tył był niżej.
Co ten twój panek odpierdziela, co? Ty. Co?
To mówisz, że bez tego? Dobra, to bez tego.
No bez tego, a tam podłóż, z tamtej strony, bo ci krzywo stoi.
Ale tam jest, tu jest.
Ale powiedziałem, kurde, seksistowski tekst. Co to taka mokra?
Co
Ona w wodzie była, nie?
No.
Kuźwa, czuję.
Spider też.
Ten tu kombinuje. O, idealnie! Oh. Normalnie czuję kontakt z bazą, znaczy się z ziemią. Taki latają, proszę bardzo. Tu spider. Ja chwilę tu poleżę, dajcie mi chwilę. A jeszcze mokra jesteś, zajebiście, tak, weź. Tfu, ucho możesz tutaj. Jaki piękny klucz leci. Kurde, trzeba pilnować tych chipsów, bo nam zeżrą. Miejscówka bardzo fajna. Czekamy jeszcze, może Maciek przyjedzie z Kasią. Nie wolno, nie wolno. <laughs> Chodź, chodź, nie chodź. Morda ty, morda ty. Patrz, jaki piękny zachód słońca.
Proszę bardzo.
Kurde, w dupę. Co Kira? Zobacz, jakie fajne Kira ma klapnięte łóżko, nie? No, tak fajnie, tak klapnięte, masz tak fajnie. Fajna ty jesteś, fajna. Ale jest spokojnie, zero wiatru, no normalnie pogoda cudo, cud malina.
Za miesiąc spróbuję ją, czy tam za 2-3 tygodnie puszczać luzem. Do teraz się boję. Niby się trzyma tu przy nas, ale bez smyczy może być inaczej.
Ty świntuchu, pod ogon zagląda, co za świntuch. Ale piękne słonko, piękne słonko. Kurde. Tam jakaś impreza. Coś tu ciśnie, panie i panowie, panie i panewki. No jasne. O, no proszę, kurna. Jeszcze coś jedzie. Nie... Kto to zajechał? Dzień dobry.
Co to za nowy dog?
Hot dog. Suka. Suka. Nie. To jest suka.
Oho.
Ej, Kira!
O nie, nie skacz! Weź, weź, weź.
Porysujesz. Chodź tu, chodź.
Oho. Oho.
No dawaj ją.
Dawaj, muszą się zapoznać.
Zobaczymy, na przegryzkę.
Nie, ja go nie brałem. Ja przyjechałem po robocie prosto. Z nocki.
Siemano.
Znaczy, generalnie ona się bawi ze wszystkimi psami na wybiegach.
Cześć, cześć, cześć. Ona 3 lata ma.
Na wybiegach.
Co ten spajdutek? Patrz, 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 patrz.
Daj powąchać.
Tylko ty ją pilnuj, żeby tam ze stołu nie porozwalała tą smyczą, bo to wiesz. Kurde, zaraz wszystko padnie.
<laughs>
O, jest. Cześć, fajnie.
Siema!
Hej.
Kira, weź tam się spokojnie zachowuj.
Fajna nazwa, Kira, nie?
Aha.
No.
Taki piękny klucz leci. Dwa nawet się robią teraz.
Ja dopiero zatankowałem.
Trzy!
Gdzie trzy? Dwa!
No a tu? Z przodu?
Teraz od ostatniego razu tutaj woda coś bardzo opadła.
Ty, ale tutaj musiało być dużo więcej wody, bo tutaj leżą, kurde, te z wody rzeczy, nie? Strasznie się musiało podnieść. Tak ta powódź była, nie?
No. To jak ona ma?
Kira.
O, Kira. A czemu Kira?
Znaczy takie już miała imię ze schroniska, nie?
Gira.
I po poprzednim właścicielu. Poszły konie po betonie.
Poszły konie po betonie, tak jest. Maćki odjeżdżają. Jezu, jak mi zimno, ty. W stopy mi zimno.
A my sobie zrobimy po zielonej herbacie. Ej. No.
Do tyłu, do tyłu!
Ale sprzęgło fajne.
Jeszcze! O!
Nara.
O.
Dobra, idę. Na razie, nara.
Na razie. <laughs> No i pojechali.
Paszli.
Ciemno, nic nie widać. To się wyłączam. Tak wygląda nasz kącik grillowy. Zaraz będziemy grillować sobie kiełbaski. Ty, słuchaj.
No.
To musisz coś wymyślić, bo tutaj, kurde, z tą smyczą to ona ciągle chodzi w tą i z powrotem. Ja tu pilnuję, zobacz, bo ona, kurde, zaraz zwali nam wszystko ze stołu.
Kira.
Trzeba by to jakoś, kurde, bo ona chodzi z lewej na prawą i wszystko zrzuci, cholera.
No ja wiem.
Jak to zrobić?
No co, skrócę jej zaraz.
Kurde, światło świeci, to od razu cieplej się robi jakoś tak. <laughs> Stół, proszę bardzo, suto zastawiony. Teraz będą kiełbaski. O. I tutaj.
Dobra. Dałem jej krótszą smycz.
O. Ja tutaj zjem sobie dwie kiełbaski, także cztery będą do rozdania, także tutaj chętni, proszę bardzo, przybywajcie, nie ma problemu.
Poczekaj.
Kurde, ale tu mamy bałagan. Ty masz jakiś worek na śmieci, żeby te butelki, albo je rzucę na razie tutaj na ziemię. O. Pyk. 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 Będzie więcej miejsca, to też można, tu już jest puste. Więcej nie będzie. Tu mamy ogórecki. Telefon w sumie to jest niepotrzebny, można go schować do kieszeni. Kurde, nie ma kieszeni, dobra, niech leży. W busie jest 16 stopni. Nie wiem, czy widać, światło niech się pali na razie, bo co chwilę tu zaglądam, nie chce mi się zapalać. Lifo po 4 pozwoli na to, żeby... O, proszę bardzo, tutaj już jaro.
Kurwa, jaką fajną nakładkę do tych kupiłem.
No,
Za 30 zł na giełdzie u nas.
to fajna sprawa jest.
Zajebiste to jest.
I robimy sobie grillofona.
Pieczysto już na grillu. Kira najedzona. Trzy kiełbachy opierdzielone. A jak? Przyspieszone pieczenie.
Tak.
Nie, ale gówniane są te grille, nie? Jednorazówki.
Pewnie, daj spokój, to się kurwa w ogóle nie nadaje, nawet do kiełbasy to się nie nadaje.
Tak mieliśmy tam w tym. Już tu używaliśmy go tam, jak to się nazywało to jezioro? Wielkie, tak?
No do szaszłyka.
Do szaszłyka, no.
To już w ogóle lipa kurwa była.
Ale wyszło, nie?
No ale to co myśmy tam robili jakoś?
<laughs> Zjedliśmy.
Później w ognisku chyba to dopiekaliśmy, czy jak? Już nie pamiętam.
Oj, nie pamiętam. Dobra, nie za bardzo, bo zaraz węgrzy czarny żeś zrobi. Zobacz, co zrobił, kurde, człowieku.
Bardzo dobre są.
Jezu, jak zimno, słuchajcie, na dworzu jest masakra jakaś. Ja jeszcze będę musiał popracować tutaj, co nieco. Czekajcie, to co przyczepię gdzieś tu. Jezu, jak zimno, muszę się rozebrać. Słuchajcie, zaraz wam powiem, ile stopni. Niby jest 6 stopni. W samochodzie mam 19. Ale jest, kurde, potwornie zimno. Potwornie zimno, nieprzyjemnie i w ogóle. To wrzucimy do tyłu. O, już lampkę zrzuciłem. Jak wam mówiłem, godzinę czasu. Może oko przymknąłem. No nie mogłem zasnąć za Chiny pańskie, tam tak kurde głośno było. Gdzieś zagubiłem swój dywanik, kurde, cholera. Myślałem, że go mam w aucie, ale jednak nie mam. Musiał zostać gdzieś. Chyba że jest tu pod spodem gdzieś. Nie, no niemożliwe, on za duży jest, nie ma go. Na razie się nie rozbieram, wiecie co, ja tutaj sobie podgrzeję atmosferę dość ostro. Damy na 3 Hz. Trochę będzie wam huczeć, ale myślę, że to nie przeszkadza. 13,3 V, 19 stopni. Musimy zrobić tutaj piekło. Energii mi nie zabraknie. Jak wiecie, energia jest ważna w aucie. A ja mogę wam polecić akumulatorek firmy LiTime, bo naprawdę warto. Ja mam akurat tutaj 140 Ah. Fajna sprawa, fajnie to działa. Możecie zobaczyć w moich materiałach. Naprawdę warto i zauważyłem, że wiele osób już to też zauważyło i bardzo dużo osób kupiło z mojego linku, co cieszy moje serducho. Dziękuję wam serdecznie. Na pewno nie będziecie żałować. Zresztą widzieliście moje materiały, że to jest po prostu petarda i cały czas tak uważam. Tutaj książeczki, słuchajcie. Kupiłem sobie ostatnio książki do czytania, takie, żeby się troszeczkę być bardziej tak dokształcić, no <laughs> może. Bogaty ojciec, biedny ojciec Roberta Kiyosakiego. Fajna pozycja. Oraz taką małą książeczkę Neville'a Goddarda. Sekretem jest czucie. Kto wie, o czym mówię, ten będzie wiedział, o czym mówię. A tymczasem muszę rozłożyć lapka i popracować co nieco, bo mam co do roboty.
No. <clears throat> Teraz szybkie zobaczenie, jak to wygląda energetycznie na akumulatorze. Rozładowywanie 130 Ah, słuchajcie, 93%. Odkąd tu przyjechałem. Także jest spoko. No bo tu ładowanie różnych rzeczy <coughs> starczy mi energii. Pobór w tej chwili minus 3,1 A. Teraz włączę laptopa, to będzie trochę więcej. Dobra, wiecie co, idę spać. Jest godzina 23:40, jestem zmęczony. Ciągle mi zimno, choć w busie mam 25 stopni, ale jeszcze jestem taki po chorobie trochę. Więc widzimy się jutro. See ya.